Nasza pierwsza garderoba, słuchajcie, jest y, taka w ogóle bardzo surowa, rustykalna wręcz bym powiedziała. Tu się będę przygotowywać, tu się będę malować y, i mam nadzieję, że mój makijaż przetrwa pierwszy koncert, bo nie będzie za wiele czasu, żeby się poprawiać na drugi. I mam nadzieję, że ja też to przetrwam. Na to już mam większy wpływ niż na makijaż. Ja się na przykład odwaliłam w wiosenny bez dzisiaj, nie? W sensie sukieneczkę, gołe nogi, odsłonięte ręce, muszę jakiś sweterek sobie ogarnąć, jakieś... Słyszę? Słyszę. Słyszę. Sorry, gadają do mnie na słuchawce. Raz, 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 raz. Ale ja wam jeszcze nie powiedziałam, co my dzisiaj robimy, słuchajcie. Dzisiaj jest trzydziesty trzeci finał WOŚP. Będziemy grać dwa koncerty wośpowe, ale zanim to, to jeszcze przyjechaliśmy tutaj na główną scenę w Warszawie, ponieważ przy WOŚPie współpracuję z dwoma markami, z Allegro i z mBankiem i zobaczymy, jak tutaj wyglądają ich strefy, co się tutaj dzieje. No i później ruszamy od razu już grać koncert. Całą noc jechałam pociągiem, żeby dotrzeć do Warszawy tutaj na ten trzydziesty trzeci finał, ale szczerze było <laughs> mega fajnie tam, dużo energii, wszyscy bardzo pozytywni, bardzo uśmiechnięci, no też na tym trochę polega dzisiejszy dzień, ale uciekamy już z Warszawy, pierwszy przystanek Gostynin, ale w sumie gramy tam drugi koncert dopiero, ale trzeba zrobić soundcheck, więc dzisiaj się trochę najeździmy. Więc może się tak zdarzyć, że sobie zrobicie fajne zakupki, podejdziecie do kasy i wam odrzuci transakcję i wtedy tych rzeczy nie dostają. Lecimy do sklepu elektronicznego. Dam im jakiś zapas, jakby coś sobie wybrali bardziej, słuchajcie, ekskluzywnego. Generalnie mi też zależy na tym, żeby sobie dzisiaj jakieś fajne rzeczy pokupowali. Ustawiam limit na mojej aplikacji mBanku i lecimy im dać kartę. Oczywiście żugajkowa karta jest obecna. Proszę pilnować tylko, żeby zasłaniać jej numery, bo nie robię dla was dzisiaj zakupów. <laughs> Bawcie się dobrze, trzymam za was kciuki.
Jaką mamy taktykę?
Przyznaję to otwarcie. Mam giga tęsknotę programową. Po prostu tak bym poszła do jakiegoś programu telewizyjnego, znowu bym się zaangażowała, znowu bym chciała być w tym. Musimy coś z tym zrobić. Ja to jestem zmarzluch doszczętny. Po prostu cokolwiek bym na siebie ubrała i tak zmarznę, a zamierzam iść na łyżwy. Każda wywrotka oznacza mokre spodnie, więc ubieram sobie takie ortalionowe, żeby nie były mokre. Jestem ciekawa, czy wy w ogóle pamiętacie taki program jak Gwiazdy tańczą na lodzie? Ja na przykład pamiętam go tak jak przez mgłę, pamiętam, że był, pamiętam, że go lubiłam, ale nie do końca pamiętam, o co w nim chodziło, no ale jak sama nazwa wskazuje, gwiazdy tańczyły i to na lodzie.
Prosta, prostuj, palec w dół. O! Super, trzymamy do trzech. Raz, dwa, trzy, super. Widać, że tańczysz. I raz, jeszcze trzymaj. Raz, dwa, trzy. Super.
Trzymaj. Tak jest! Super. Okej, próbujemy teraz trójkę skakaną, czyli ten twój skok, tylko już chcę ładny wyjazd.
Aha.
Zaczynam sobie tak samo. Odwracasz się, odbicie. O! I przytrzymuję wyjazd.
Patrzcie to!
Przytrzymam wyjazd.
Jak ja się nauczę tego skoku, to się posikam. Ale przynajmniej upadki są już kontrolowane. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, także teraz czekamy, aż ludzie sobie skończą tutaj jeździć. Muszą wyczyścić nam lodowisko. No i będziemy próbować. Ostatni raz na łyżwach jeździłam, trochę nie pamiętam kiedy. Ale pamiętam, że jak jeździłam, to w miarę spoko mi szło. Więc nie powinno być tragedii dziś, ale to się wszystko jeszcze okaże.
Ale tak naprawdę dominująco.
Tak, że ma pięć razy więcej niż my. Ale powiem...
Ja nie zbieram Stitchowych, zbieram tylko Pokemonowe.
Tak! Zliczyłam to, to dziękuję.
No wiem.
Jesteś najlepszym przyjacielem, cieszę się, że cię przyjęłam do naszej rodziny.
Mi by nie pasował.
Teraz mam dla was coś fajnego.
Airfryer.
Air fryer. Air fryer. To jest frytkownica beztłuszczowa.
Chcę wam powiedzieć, że macie najbardziej w tej rundzie przewalone, bo ja naprawdę dobrze rysuję sprzęty elektroniczne.
A kupiliśmy to specjalnie dla tych państwa.